O, ktoś dzwoni. Tak, słucham.
Pesio, mógłbyś przyjść do sklepu? Ktoś mnie okradł.
Jasne, przyjdę z babcią. Powiem Markowi i Kindze, że zaczęli szukać złodzieja.
Dobra, wielkie dzięki.
Babciu, Jana sklep okradziono. Chciałaśmy przyszli.
Ojej, Jankowi pewnie źle, że go okradli. To idziemy.
Ja pójdę w miasto, a Kinga niech zostanie w domu, bo nas jeszcze okradną. Cześć Pesio, cześć Jadziu. Dzięki, że przyszliście.
Nie ma za co. A jak cię okradli?
Koleś przyszedł, zażyczył sobie zgrzewkę wody i poszedłem po nią na zaplecze. Gdy przyszedłem, to zobaczyłem, że koleś zniknął wraz z trzema bochenkami chleba, dwustoma gramami szynki i kilogramem sera.
A to przykre. Jak mógł tak zrobić?
Widać było, że był z biednej rodziny. Miał obdartą bluzkę i spodnie, a twarz trochę brudną.
Zadzwonię do Marka i opiszę mu tego złodzieja. Cześć, Marek. Jan mi powiedział, że koleś ma podarte rzeczy i jest brudny. Okradł trzy chleby, jedną piątą kilograma szynki i jeden kilo sera.
Ej, widzę kolesia swoim opisem. Już idę go złapać i za chwilę z nim przyjdę. Do zobaczenia.
Marek mówi, że za chwilę przyjdzie z złodziejem.
Jak mogłeś okraść Jana? Ja za chwilę ci pokażę, co robi się z takimi.
Babciu, spokojnie, sąd mu wymierzy karę.
Widzę, że nawet wszystko wziąłeś w reklamówkę. Szybki jesteś. Powiedz mi, dlaczego mnie okradłeś?
No wiesz, rodzina biedna. Żona nie może znaleźć pracy, a mnie wyrzucili. Ledwo się utrzymujemy.
Aha, to tak wygląda twoja sprawa. Zrobimy tak. Zatrudnię cię jako pracownika mojego sklepu, bo ostatnio nie mam czasu, a niedługo moja córka wraca z zagranicy. Ale umówmy się tak. Będziesz pracował uczciwie i z pierwszej pensji odliczę ci to, co ukradłeś.
Wielkie dzięki. Ty to masz serce.
Ale pamiętaj, że to ostatnia szansa, a to, co masz w reklamówce, to weź do domu. Dzieciaki się ucieszą.
Dobra, dzięki.
Włączę T V, może mówią o kradzieży u Jana.
A to dziś w Poznaniu zdarzyła się rzecz mało prawdopodobna. W małym sklepiku doszło do kradzieży, lecz winowajcę szybko złapano. Właściciel zamiast wymierzyć karę, wybaczył mu ten czyn i dał mu drugą szansę. Pamiętajcie ludzie, że jeśli ktoś popełni jakiś błąd w życiu, to nie odsuwajcie go od siebie. Dajcie mu drugą szansę i zapamiętajcie jeszcze, że nikt nie jest idealny. Każdy popełnia błędy. To tyle na dziś, mówił Dawid Błażejowicz.